Siemandero widzowie, ja jestem Atom, a dzisiaj ze mną jest Kroshi.
Siemandero widzowie, ja jestem Kroshi.
No, e, i dzisiaj będziemy sobie budowali e, mega willę na Wojanowicach. W sensie, jesteśmy niedaleko Wojanowic, tam gdzieś w tamtą stronę są Wojanowice. E,
Mega bogatą willę, co nie?
tak, i tutaj mamy sobie, sobie takie bloczki, zobacz sobie. Zobacz sobie te bloczki.
No. Chłopie, no ja pierdzielę, jakie bloki kozackie. Chłopie, to będzie taka bogata willa.
No.
Dobra widzowie, y, jakby moim zdaniem domek jest skończony, w sensie będzie, będziemy go dokończali y, poza odcinkami, więc y, nie wiemy, czy będziemy tutaj mieszkali, czy to po prostu będzie taki domek po prostu, y, a tak to zrobimy sobie osobne domki.
No, kozacki.
Więc jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami na tym kanale, a my się z wami żegnamy, więc pozdro!